W mieszkaniu kończy się etap rozprowadzania instalacji elektrycznej. Nowe przewody są oznaczone, zbiegają się z pomieszczeń do skrzynki bezpiecznikowej w przedpokoju. Skrzynka jest oczywiście nowa.
Instalacja elektryczna została poprowadzona podtynkowo. Przewody są mocowane bezpośrednio do ścian za pomocą specjalnych plastikowych uchwytów. Staraliśmy się tak zaprojektować instalację, aby posiadała ona dobre zabezpieczenia przepięciowe i przeciwporażeniowe. Aby to uzyskać, każde pomieszczenie posiada dwa obwody, jeden oświetleniowy, drugi do gniazd. Każdy z tych obwodów jest zabezpieczony oddzielnym bezpiecznikiem. W kuchni zastosowaliśmy szereg obwodów do każde urządzenie, które jest dużym odbiornikiem typu piekarnik, mikrofalówka i płyta grzewcza. Każde z tych urządzeń będzie miało także swój niezależny obwód.
Przed remontem wykonano projekt instalacji elektrycznej.
Aby zaplanować instalację elektryczną, wcześniej prowadziliśmy rozmowy z inwestorką, która powiedziała nam mniej więcej, jak wyobraża sobie rozmieszczenie mebli w pomieszczeniu. Na podstawie tego został stworzony projekt aranżacyjny i już na gotowym projekcie aranżacyjnym zrobi, został wykonany projekt instalacji elektrycznej, który uwzględniał rozmieszczenie mebli, oczywiście w kuchni uwzględniał rozmieszczenie całych, całego sprzętu elektrycznego.
To bardzo ważne, by taki projekt powstał przy współudziale właściciela mieszkania. Inwestor musi być świadomy, gdzie będzie potrzebował łączników oświetleniowych, gdzie gniazda zasilające, jak będą ustawione meble, by gniazdka nie wypadły za szafą, a także gdzie chce oświetlenie. To spora dawka zastanawiania się i wiedzy. Jedno centralne światło na suficie to dziś już archaizm. Są światła L E D. Możemy bawić się oświetleniem i bardzo precyzyjnie planować jego użycie. Osobną dziedziną wiedzy, wręcz naukową, jest zaplanowanie instalacji w kuchni. Dlatego tak pomocna jest rola pani Teresy, architekta wnętrz. Jak rozmieścić gniazdka elektryczne, włączniki i oświetlenie w domu. Uniwersalna rada. Lepiej więcej niż mniej. Korzystamy dziś z wielu urządzeń elektrycznych i ładowarek. Druga uniwersalna rada. Warto rozmieścić gniazdka w pobliżu każdego rogu pomieszczenia. Niezależnie od ustawienia mebli, gniazdko będzie pod ręką. Zaplanuj ustawienie mebli. W niektórych miejscach, na przykład obok kanapy, przy biurku, gniazdek potrzeba więcej. Bezwzględnie trzeba ustalić, gdzie będzie stał telewizor. Na ścianie przy telewizorze i innych multimediach potrzebne jest minimum cztery pięć gniazdek. Przy biurku wystarczą dwa gniazdka i listwa antyprzepięciowa z jednym przyciskiem do wyłączania chronionych przez nią urządzeń. Wraz z instalacją elektryczną warto rozprowadzić po mieszkaniu instalację telewizyjną, sieć komputerową, telefoniczną, alarmową.
Jeżeli chodzi o miejsca rozprowadzenia instalacji telewizyjnej, uznaliśmy, że najlepiej poprowadzić to do każdego pomieszczenia, do każdego pokoju tak naprawdę. Jest to niski koszt takiej instalacji poprowadzonej teraz, natomiast w-, umożliwia to w pełni aranżację w przyszłości w dowolny sposób każdego z pomieszczeń. I w każdym pomieszczeniu dzięki temu będziemy mogli zamontować i telewizor, ale także i zrobić, em, na przykład postawić router, ponieważ większość teraz systemów internetowych jest oparta na bazie przewodów i instalacji, e, telewizyjnej.
Oprócz oświetlenia głównego zaplanuj dodatkowe oświetlenie akcentujące, czyli dostosowane do potrzeb i oczekiwanych efektów. Sprawdź kierunek otwierania drzwi, by włączniki znalazły się po właściwej stronie. Planowanie oświetlenia w kuchni to osobny rozdział. Warto tylko pamiętać, że jeśli planujecie płytę grzejną w kuchni, instalacja powinna być trójfazowa. A na koniec pytanie precyzujące. Panie Krzysztofie, to właściwie ile obwodów ma mieć nasza instalacja elektryczna?
Instalacja elektryczna musi składać się z minimum czterech obwodów. Pierwszy obwód to kuchnia, czyli wszystkie gniazda w kuchni. Drugi obwód to gniazda w łazience do podłączenia pralki, suszarki i tego typu rzeczy. Trzeci obwód są to wszystkie pozostałe gniazda w pokojach, w przedpokoju i w innych pomieszczeniach. I czwarty obwód to obwód oświetleniowy, wszystkie światła. Jednak w aktualnych warunkach jest to niewystarczające zabezpieczenie i stosuje się dodatkowe obwody, szczególnie w kuchni i w łazience. W kuchni pod oddzielne obwody powinien być podłączony piekarnik, lodówka, zmywarka. W łazience powinien być oddzielny obwód na pralkę. Generalnie wszystkie urządzenia, które pobierają więcej niż dwa tysiące watów, powinny mieć oddzielne obwody.
Każdy przedłużacz i rozgałęziacz to minus w planowaniu remontu. Kablom walającym się po podłodze powiedzmy zdecydowane nie.